Witamy Was serdecznie w kolejnym spotkaniu z tenisem Eurosport Open na YouTubie Eurosport Polska. Rozpędzamy się podczas U S Open, rozpędzamy się z polskimi meczami i z meczami faworytów i czas dobry o tym wszystkim poopowiadać. Trochę wczoraj pooglądaliśmy, trochę e, również pewnie gdzieś po, pościskaliśmy kciuków za naszych. E, no i teraz jest dobry moment, żeby sobie to uporządkować. Lechu, poproszę Cię, żebyśmy zaczęli od tematu Igi Świątek, bo Ty zająłeś się bardzo blisko jej meczem z Anastazją Sewastową. Mówiliśmy w naszych wcześniejszych spotkaniach o tym różnorodnym tenisie, o tym, jaką taką perełką czołówki jest Sewastowa. Jak Iga sobie z tym poradziła, bo były trzy sety, trzy sety przegrane. Przegrać z taką rywalką to nie wstyd, ale jak to wyglądało na korcie?
Tak, bo Sewastowa jest dwunasta na świecie i to musimy brać pod uwagę.
thirty fifteen.
Dla niej to był ważny mecz. Było widać, że Łotyszka rozpoczęła mocno zestresowana, ponieważ Iga już nie jest anonimową postacią. W większości trenerów, w większości tych obozów ważnych zawodniczek wszyscy ją znają, może mają nawet ją rozpisaną troszeczkę, jak z nią grać, bo już kilka tych występów miała. Sewastowa ewidentnie była mocno, mocno przestraszona, wycofana, czekająca na to, co zrobi Polka.
Game on the first serve. Swiatek.
No i zaczęło się dobrze, bo się zaczęło od takiej bardzo spokojnej gry.
License games to
Świątek grała pewnie, nie strzelała, była skoncentrowana, świetnie się zachowywała. Taka troszkę kopia z Jorowicz z pierwszej rundy. Wygrała seta sześć do trzech. Cały czas Sewastowa przestraszona, w defensywie.
I był moment ważny, nadszedł moment ważny.
Nadszedł moment bardzo ważny, te mecze kobiece charakteryzuje właśnie ten jeden moment, taki kamień milowy, gdzie się wszystko odwraca w jedną lub w drugą stronę. Było po jeden, w drugim były dwa breakpointy niewykorzystane przez Polkę, ale wszyscy ci, którzy grają w tenisa, dobrze wiedzą, że to się nic właściwie nie działo, bo za moment był serwis, można było wrócić do gry, ale ten moment niewykorzystany, te dwa breakpointy, jakby zakończył rywalizację w secie drugim piętnaście minut i było jeden sześć. Potem była przerwa, Iga wróciła po bardzo długiej przerwie, prawie siedem minut trwającej przerwie między drugim a trzecim setem, wróciła i była taka gra nerwowa, szarpana, przepychana, był break, był rebreak, wróciła Iga do gry, zrobiło się po trzy, wydawało się, że ten mecz taki trochę brzydki w trzecim secie. Obie dojadą do ważnych fragmentów, no nie wiem, siedem pięć, siedem sześć, tak po cichu liczyliśmy, no ale niestety Sewastowa trochę więcej zimnej krwi wykazała, zagrała lepiej w ważnych momentach.
Love forty.
Igę znowu poniosło dwa, trzy razy, straciła cierpliwość, straciła koncepcję, skrót niepotrzebnie się pojawił dwa, trzy, dwa, trzy razy, przegrane ważne punkty i mecz, który śmiało można było wygrać, naprawdę, bo różnica między Igą a Sewastową była niezauważalna. Już y, myślałem po cichu o tym meczu z, z Martisz, nie mówiłem głośno, żeby nie zapeszyć, ale, ale to była naprawdę y, szansa, żeby dojść do trzeciej rundy, powalczyć o mecz z Sereną Williams, być może w, w rundzie czwartej na największym korcie. Strasznie mi szkoda jest tej szansy i strasznie mi szkoda jest tego meczu, bo, bo tam nie było żadnej różnicy między nimi.
A jeżeli chodzi o patrzenie na ten mecz w takim szerszym planie, bo Roland Garros, gdzie doszła dalej, gdzie osiągnęła lepszy wynik, był długimi fragmentami dosyć nerwowy. Tutaj zaczęło się spokojniej, to co mówisz, pierwsza runda to, to spacer i, i pewna wygrana. Początek kolejnego meczu też bardzo fajny i, i gdzieś się to ucięło. Czy, czy widzisz poprawę od, od Paryża w takim nastawieniu, w tej mniejszej nerwowości, czy to znowu wyszło w dosyć ważnym fragmencie?
Poprawa jest. Ewidentnie widać, że takie momenty spokojnej, seniorskiej gry już się zaczynają y, pojawiać. O, okej, ktoś powie, no Jorowicz to zupełnie inny biegun, nie ta, nie ta wartość, yy, szybki mecz, pięćdziesiąt minut, yy, ale, ale to jest szlem, tak, przypadkowych ludzi tutaj nie ma i u pani, i u panów to są wszystko jednostki najlepsze w danym momencie.
Ale to szlem, ale to pierwsza runda szlemu.
Yy, I trochę chyba szkoda, że Iga yy, długo odpoczywała, bo ja mam takie wrażenie, że ten tygodniowy rozbrat z meczami akurat jej nie wyszedł na dobre, bo ta pierwsza runda nie zahartowała jej w walce. Potem pojawiła się Sewastowa i to już było wiadomo, że będzie walka, że będzie trzeba naprawdę zacisnąć zęby i solidnie pracować. I właśnie tak mi się wydaje, że trochę w tych, tych najważniejszych momentach tego ogrania meczowego pod presją, z punktami, z widownią, z pieniędzmi, tego, tego zabrakło. Tego, ten, ten urlop taki kilkunastodniowy trochę dla mnie yy, był za długi. No ale to jest yy, kwestia taktyki, yy, doboru tych, tych rozwiązań przed turniejami. Obóz Igi decyduje, nie mnie to osądzać.
Lechu, zbliżamy się już czasem rozmowy o Idze do, do jednego seta z jej występu pierwszej rundy, więc przeskakujemy dalej, przeskakujemy również w, w ramach naszego polskiego obozu Magda Linette z Naomi Osaką. Tutaj wiele było takich głosów, że to będzie mecz Magdy. To jest moment, w którym Magda może nawiązać wyrównaną walkę z Osaką, bo udowodniła to już nieraz w tym roku. Tutaj ostatnio dobra dyspozycja. Ta Osaka też nie zachwyciła w pierwszej rundzie, nie weszła jakoś bardzo mocno w ten turniej, ale moim zdaniem był to taki mecz przez Japonkę no, od początku w, w zasadzie do, do końca kontrolowany. Było to pewne zwycięstwo. Ty, ty też tak uważasz?
Znaczy ja miałem pewne obiekcje przed rozpoczęciem U S Open, że Magda może zapłacić dość wysoką cenę za, tak, jak Hubert za występy w Bronxie.
Jak Hubert.
W pierwszej rundzie w meczu z Australijką Sharmą grała bardzo dobrze. Było widać, że, że ta forma jest, że ten, Sukces z Bronxu procentuje. W drugiej rundzie, ja co prawda małymi fragmentami widziałem ten mecz, ale playera mieliśmy odpalonego podczas Igi Świątek meczu i widziałem akurat o trzy zero dla Polki w drugim. Już szykowaliśmy się po cichu na set trzeci i to był moment, gdzie, jak się mówi kolokwialnie, odcięło prąd Magdzie i Osaka do końca, ona wygrała sześć gemów po kolei, co na tym poziomie bardzo rzadko się zdarza. Więc to był ten moment, gdzie jednak no, ten czarny trochę scenariusz się sprawdził. On się nie sprawdził w pierwszej rundzie, ale sprawdził się w drugiej. Przegrana w dwóch setach po prowadzeniu trzy zero w drugim, jak się przegrywa sześć gemów po kolei, to jest dowód na to, że po prostu ona miała dość i, i może gdyby nie ten występ w Bronxie, może nie ten wygrany turniej, to mecz z Osaką wyglądałby z pewnością zupełnie inaczej. No ale cóż, no, wygrała turniej, jest druga runda, to też nie jest zły występ nadal.
Tak, to był, to był bardzo, bardzo przyzwoity występ Magdy Linette, ale mamy swojego reprezentanta w trzeciej rundzie, reprezentanta zaskakującego, bo to miano szczęśliwego, przegranego lucky losera gdzieś tam przytknęło do Kamila Majchrzaka. Kuchennymi drzwiami wszedł do turnieju. Zresztą dwóch takich tenisistów mamy, Kamil Majchrzak i Paolo Lorenzi, Włoch, który po trzydziestce i po serii porażek wygrał pierwszy mecz w turnieju wielkoszlemowym jakiś czas temu, a tutaj awansował do trzeciej rundy. Oczywiście ten jego pierwszy wygrany mecz nie miał miejsca podczas tej edycji, żebyście źle mnie nie zrozumieli, ale mamy zaskoczenie Włocha w trzeciej rundzie i Polaka w trzeciej rundzie. Chciałem jeszcze Ciebie, Lechu, zapytać, jak Ty odbierasz to zwycięstwo nad Cuevasem, bo Cuevas miał problemy fizyczne, natomiast Kamil znów pokazał, że jest mocny i widać, że ta lekcja z Nishikorim, ten przykry moment, który przeżył w Australii, to, że jemu wtedy z kolei odcięło prąd, że on nie wiedział, co to znaczy pięciosetowa rywalizacja na tak wysokim poziomie, w takich warunkach, że on wspólnie z trenerem wyciągnęli z tego wnioski, że już potrafili się do takiego wysiłku przygotować, no bo na tle takim fizycznym również pokonał Cuevasa w długim meczu i, i to Urugwajczyk miał problemy ze sobą w końcówce.
Najważniejsza rzecz, o której powiedziałeś, to wyciąganie wniosków z porażek. Tak, czasami przekuta w dobry sposób porażka może okazać się sukcesem, bo ona więcej daje, więcej materiału do przemyśleń, aniżeli jakiś mecz wygrany, nie wiem, rzucam sześć zero, sześć jeden bez historii i przechodzimy dalej i, i odfajkować można, można takie spotkanie. Natomiast zmieniono profil treningu, bardzo dużo wiadomości do sztabu treningowego po meczu z Nishikorim dotarło i to wszystko zostało trochę przestawione. Dzisiaj Majchrzak wygląda świetnie. Trzy mecze w eliminacjach, dwie, tak, dwa w głównym, dwie pięciosetówki.
Dwa w głównym.
Teraz będzie Pewnie trochę trudniej, bo im głębiej w las, tym, tym, tym ci rywale są, są trudniejsi. Ale jedna rzecz cieszy, bo Cuevas to jest dobry biegacz, to jest świetny gracz, jeżeli chodzi o korty ziemne, można powiedzieć długodystansowiec, żelazne płuca, a Majchrzak go zamęczył.
Żelazne płuca.
Pojawiły się skurcze i tak trochę słyszałem komentarze lekko ironiczne, że sam Majchrzak taką metamorfozę przeszedł, że zamęczony przez Nishikoriego, kiedy łapały go skurcze, teraz on jest w stanie rywali zamęczać, żeby te skurcze ich dopadały. No to jest dobry prognostyk, bo ja myślę, to jest młody chłopak, to, jest, to są dwadzieścia dwa lata, yy, żądny krwi tej tenisowej, żądny kolejnych rund, kolejnych sukcesów. No ma turniej życia, odkręcił tego lucky losera, bierze całymi garściami z turnieju.
I widzi to, że Hubert dotarł na ten tenisowy, no jeszcze nie szczyt, ale na te tenisowe salony. Widzi, że kolega z, z wielu reprezentacji, z reprezentacji juniorskich po prostu osiąga duże sukcesy. Zresztą to jest nasz duet rakiety numer jeden i dwa w Pucharze Davisa aktualnie, więc myślę, że to też jest taka maszynka, która wzajemnie się napędza, ale właśnie wybiegając do trzeciej rundy, bo dziś mamy mecz z Grigorem Dimitrowem i z jednej strony niektórzy powiedzą, no nie, Grigor Dimitrow, uznana marka, wielkie wyniki, fajne sukcesy, natomiast moim zdaniem trzecia runda turnieju wielkoszlemowego i Grigor Dimitrow, nie Federer, nie Kyrgios, nie Nadal, nie Djokovic, to jest taka malutka szansa na to, żeby w tym meczu powalczyć o naprawdę fajny wynik. O Bułgarze nic nie wiemy takiego wielkiego, bo on drugiej rundy w ogóle nie musiał grać. Czoric nie wyszedł na kort, więc po kilku dniach odpoczynku jest Bułgar. No i pewnie, pewnie podczas meczu już okaże się, Lechu, czy, czy to wyszło mu na plus, czy wprost przeciwnie.
Tu masz rację, my nie wiemy za bardzo, w jakiej formie, w jakiej dyspozycji jest Federer, bo, yy, przepraszam, ten bułgarski Federer, ten baby Federer, który zresztą gra bardzo podobnie i stąd ta nazwa i te porównania.
Bułgarski Federer.
Dymitrow w tym roku to słaby Dymitrow, to jest, to jest zawodnik, który, ja widziałem parę jego spotkań, on się szarpie z własnym tenisem, tam nie ma spokoju, nie ma luzu, pozostała oczywiście sprawność, szybkość, ale to, to,
Nie ma dobrej gry w ważnych momentach, bo przypominam sobie z Wawrinką taki mecz, który on toczył, gdzie Wawrinka wypunktował go w tiebreakach i pomimo każdej przewagi, którą Bułgar zdobywał, no po prostu jeżeli ci nie idzie, to to, to gdzieś tam się odbija w tych punktach, które, które trzeba wygrać.
no to był Roland Garros, ten mecz, o którym mówisz, i rzeczywiście tam było dużo tiebreaków, ale to jeszcze był Dymi-, Dymitrow całkiem niezły, natomiast to, co się działo po Paryżu, to jest bardzo nierówna gra, bardzo niepewna gra i, i tu przed meczem z Majchrzakiem mamy naprawdę kilka znaków zapytania, jeżeli chodzi o, o Dymitrowa.
Tak.
Zobaczymy, jak wpłynie ta przerwa, bo jedni, wy, kiedy wypadną z rytmu, Czoric skreczował mecz i, i, i bez gry awansował do tej trzeciej rundy Bułgar, Jedni to lubią, bo odpoczywają, leczą jakieś delikatne urazy, a innym tego brakuje. Brakuje tego ciągu, tego, tego rytmu meczowego i zobaczymy, jak to się ułoży w tym meczu. Na pewno Dymitrow, który jest już nie takim młodym zawodnikiem, jeszcze do niedawna mówiło się o młody ma czas, następca tych wielkich, a lata lecą i Dymitrow coraz starszy. Zobaczymy, jak on podejdzie do meczu, bo ja mam wrażenie, że on Majchrzaka nie zlekceważy. Śledził na pewno to, co robił Polak, obserwował, być może ktoś z jego sztabu podpatrywał i podglądał Majchrzaka na korcie i opracowali jakąś strategię. Natomiast to też pamiętajmy, przed słabym Dymitrowem w tej części sezonu to jest szansa awansu do czwartej rundy, bo gdybyśmy zapytali Dymitrowa, czy z Majchrzakiem on sobie życzy mecz yy, o czwartą rundę, to on by to brał w ciemno, oczywiście.
To w ciemno mówi tak. No to, to, to prawda, że te nadzieje są z obu stron, ze strony zawodnika doświadczonego i ze strony zawodnika, który rozgrywa turniej życia. Ciekawostką jest, jest fakt, że takim naczelnym lucky loserem rozgrywek jest Peter Polański, Kanadyjczyk w ubiegłym roku. Do wszystkich czterech szlemów dostał się takimi kuchennymi drzwiami, ale no ani razu szansy nie wykorzystał. Natomiast Kamil otrzymał taką okazję w Nowym Jorku i tak jak Lechu powiedział, czerpie z tego garściami. Ciekawi jesteśmy, czy wy też tak optymistycznie podchodzicie do tej rywalizacji polsko-bułgarskiej, czy u was też się tli całkiem niemała nadzieja na to, że Kamil wyrównany bój z Dimitrowem stoczy. Piszcie w komentarzach, dawajcie nam znać, jakie są wasze opinie, no i zapraszamy do oglądania naszych relacji w Eurosporcie, bo, bo są one bogate w dwóch antenach przez cały wieczór i całą noc.